Utrzymanie moczu zależy w dużej mierze od sprawnego działania zwieracza pęcherza moczowego, zwieracza cewki moczowej oraz mięśni dna miednicy. Usunięcie gruczołu krokowego może wiązać się z uszkodzeniem tych struktur, a szczególnie zwieracza pęcherza moczowego. Może również dojść do skrócenia cewki moczowej i zmiany podparcia pęcherza. Można temu zaradzić między innymi ucząc się ćwiczeń właśnie mięśni prążkowanych dna miednicy oraz wzmacniając cewkę moczową. Ćwiczenia mają na celu zwiększenie masy mięśniowej oraz siły mięśniowej tej okolicy. W pierwszej fazie nauki ćwiczeń musimy sobie przyswoić pewne wiadomości z anatomii, ponieważ potrzebna będzie wyobraźnia do tego, żeby uruchomić te mięśnie. Mięśnie, które będziemy ćwiczyć, leżą w dwóch warstwach. Warstwa wewnętrzna to jest warstwa podporowa, warstwa zewnętrzna to jest warstwa, w której leżą zwieracze. Pierwsza grupa ćwiczeń są to ćwiczenia, które uczą percepcji krocza. Wymagają koncentracji i uruchomienia wyobraźni. Proszę sobie wyobrazić, że między pośladki wkładam panu kartkę papieru. Proszę ją chwycić pośladkami i rozluźnić. Czy czuje pan napięcie krocza wokół odbytu?
Tak, bardzo wyraźnie.
A czy czuje pan napięcie krocza przy cewce moczowej z przodu?
W mniejszym natężeniu.
Następne ćwiczenie w pozycji leżąc na brzuchu, w lekkim rozkroku, ręce wzdłuż tułowia. Proszę wcisnąć spojenie łonowe w podłogę i rozluźnić. I jeszcze raz rozluźnić. Czy czuł pan napięcie mięśni wewnątrz środków kroczu?
Tak, bardzo wyraźne.
Teraz ćwiczenie w pozycji siedzącej. Trzeba będzie zbliżyć kości siedzeniowe, guzy kulszowe do siebie. Ja wyjmę teraz dłonie. Proszę samodzielnie. Gdzie czuje pan skurcz?
W środkowej części krocza.
Następne ćwiczenie również w pozycji siedzącej. Proszę unieść jedną kość siedzeniową, guz kulszowy w górę. A teraz drugi. I znowu po drugiej stronie. I jeszcze raz tutaj po lewej. Czy czuje Pan naprzemienny skurcz mięśni krocza?
Tak.
Proszę pamiętać o nieodrywaniu stopy i pięty od podłoża. Następne ćwiczenie również w pozycji siedzącej z rekwizytem. Może być to gąbka, może być piłeczka. Proszę chwycić, ale nie mocno ściskać tutaj kolanami tę gąbkę. Wykonać taki ruch kroczem, jakby Pan chciał tę gąbkę przesunąć do siebie, wciągnąć w krocze. I rozluźnić. I jeszcze raz. Hop. I rozluźnić. I jeszcze raz. Hop. I rozluźnić. Proszę powiedzieć, gdzie czuje Pan najmocniej napięcie krocza?
W przedniej części krocza, środek krocza.
Następne ćwiczenie w pozycji leżąc na plecach, nogi lekko ugięte, ręce wzdłuż tułowia. Proszę wcisnąć kość krzyżową w podłoże. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. W której części czuje Pan napięcie krocza?
W tylnej części krocza.
Odmianą tego ćwiczenia jest ćwiczenie z piłką. Proszę unieść nogi. I teraz wciskamy kość krzyżową w podłoże, lekko pomagając sobie ugięciem nóg. Następne ćwiczenie w leżeniu bokiem, nogi lekko zgięte. Proszę zwinąć biodra, zwinąć brzuch do siebie. Świetnie. I rozwijamy. I jeszcze raz. Hop. I rozwijamy. Hop. I rozwijamy. Hop. I rozwijamy. Jakie części krocza się napinają?
Też środkowa część krocza i przednia część krocza.
Hop.
I rozwijamy. Hop. I rozwijamy. A teraz ćwiczenie uczące napinania krocza wzdłuż od spojenia łonowego do kości krzyżowej. Proszę bardzo, do mnie najpierw. Hop. Tak. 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 Teraz ja napinam, teraz pan napina. Teraz ja napinam, teraz pan napina. To ćwiczenie można oczywiście wykonać samodzielnie. Proszę, zwijamy biodra i rozwijamy biodra. Zwijamy. Ostatnim ćwiczeniem z serii nauki percepcji krocza jest ćwiczenie w pozycji stojącej. Nazywamy je rozwijanie ud. Bardzo proszę. Stopy są nieruchome, natomiast staramy się rozwinąć uda podobnie tak jak ręce. Pokazane ćwiczenia uczyły percepcji krocza. Wykorzystywaliśmy zewnętrzne grupy mięśniowe do uruchomienia mięśni miednicy mniejszej. Następną grupą ćwiczeń są już ćwiczenia praktyczne wykorzystywane przez pacjenta w życiu codziennym. Panie Andrzeju, proszę sobie przypomnieć ćwiczenie, które wykonywał Pan w pozycji siedzącej, gdzie zbliżał Pan kości siedzeniowe do siebie. Proszę wykonać je właśnie stojąc. Wyobrażamy sobie, że mięśnie miednicy mniejszej to taki kielich. To ćwiczenie to będzie taki ruch. A teraz ruch odwrotny. Zbliżenie spojenia łonowego do kości krzyżowej. To jest taki ruch. Proszę spróbować uciec przed klapsem. Klaps, klaps. A teraz to samo ćwiczenie bez podparcia. Proszę spróbować zbliżyć spojenie łonowe do kości krzyżowej. Tak, tak. Proszę zauważyć, że oś obrotu bioder znajduje się tutaj, w linii międzykrętarzowej.
A teraz połączenie tych dwóch ćwiczeń. Poprzeczne napięcie krocza i podłużne napięcie krocza. Rozluźnić proszę i jeszcze raz. Hop i hop. Mamy teraz napięty cały kielich mięśniowy. Czy czuje Pan to?
Tak.
Do tego ćwiczenia możemy jeszcze dołożyć uniesienie krocza. Możemy sobie pomóc gąbką lub piłeczką umieszczoną między udami. Następne ćwiczenia przygotowują do wykonywania wielu życiowych czynności właśnie z napiętym kroczem, na przykład chodzenia, wsiadania i wysiadania z samochodu, wchodzenia i schodzenia ze schodów. Proszę napiąć krocze, nie odrywając palców od podłogi, ugiąć nogę. I tak samo druga noga. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Bardzo dobrze. Następnym etapem nauki chodzenia z napiętym kroczem jest przesuwanie ugiętej nogi po podłożu. Dziękuję. Teraz proszę spróbować napiąć krocze i wykonać kilka swobodnych kroków. Zaczynamy następne ćwiczenie. Proszę swobodnie usiąść, rozluźnić się. Teraz napiąć całe krocze i spróbować powoli wstać, trzymając napięcie. Udało się?
Tak.
Proszę trzymać napięte krocze i spróbować usiąść. I jeszcze to powtórzyć.
Ruchy obrotowe z napiętym kroczem, jak na przykład wsiadanie i wysiadanie z samochodu, dobrze jest ćwiczyć na piłce. Bardzo proszę. Ważne jest, żeby przy wykonywaniu ćwiczeń swobodnie oddychać. Nie wolno wstrzymywać oddechu. Najlepiej wykonywać ćwiczenie i wydychać powietrze. Proszę napiąć mięśnie krocza i głośno policzyć do 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
I jeszcze to powtórzyć. W tym czasie wykonuje Pan wydech.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Oczywiście w międzyczasie również zdarzył się i wdech, ale to bardzo dobrze, ponieważ swobodnie można oddychać przy napięciu każdej grupy mięśniowej, nawet mięśni krocza. Mięśnie krocza, które ćwiczyliśmy, są nieodłącznym elementem łańcucha kinetycznego człowieka, mięśni szkieletowych. Należy przy każdej okazji również ćwiczyć pozostałe mięśnie i prowadzić zdrowy styl życia.